Zapraszamy na dziesięciolecie naszego teatru, czyli Chojnickiego Studia Rapsodycznego. Zapraszamy wszystkich Państwa. Rozpoczynamy ten jubileusz już dzisiaj. Olek, słuchaj, bo mówiłeś mi w prywatnych rozmowach, że Ciebie teatr najbardziej interesuje, a potem sport. Czy odwrotnie? Rozpoczynamy dzisiaj spektaklem Bądź ze mną jestem i tym samym łączymy nasze wszystkie działania, to znaczy działania dla miasta, ale też działania społeczne, bo rozpoczynamy może w nietypowym miejscu, bo w schronisku dla nieletnich przy ulicy Igielskiej. Oczywiście ten spektakl będzie dla młodzieży, która tam przebywa, ale <clears throat> jest to również spektakl otwarty. Wszyscy, którzy mają ochotę, mogą przyjść. Przypominam, że schronisko dla nieletnich jest przy ulicy Igielskiej osiem i to już dzisiaj o godzinie dziewiętnastej. I tak też rozpoczynamy tym spektaklem, ponieważ spektakl Bądź ze mną jestem powstał na podstawie Oskara i Pani Róży, a był to pierwszy spektakl studia, więc wracamy po dziesięciu latach do tego tematu. Jeszcze w trakcie tego dziesięciolecia kilka razy podchodziliśmy do, do, te, do tej powieści Erika Emanuela Schmidta, a elementem łączącym jest osoba, oprócz mojej reżyserii, jest osoba oczywiście Łukasza Sajnaja, który grał w pierwszej wersji i gra po dziesięciu latach w wersji, mam nadzieję, finalnej. To już dziesięć lat, tak. A nie widać po nas, prawda? <clears throat> To, co jest może nietypowe a, albo szczególne w tym przypadku, to to, że, że gramy szesnaście spektakli. Jest to największa taka impreza w regionie. Zdecydowaliśmy się, idea fix w ogóle tego, tego naszego dziesięciolecia polega na tym, wymyśliliśmy sobie to w ten sposób, żeby to nie było tylko dziesięciolecie, to znaczy żebyśmy nie zamykali się w Chojnickim Domu Kultury, tylko żeby poszukać nowego widza, żeby wyjść ze spektaklami, jak to się mówi kolokwialnie, w miasto. I tak zagramy te szesnaście spektakli, a właściwie siedemnaście, zaraz wytłumaczę dlaczego, w dziesięciu miejscach i do tego zaproponujemy Państwu trzy premiery. I tak może o tych miejscach powie Łukasz. Ja tylko chciałem powiedzieć, że zagramy siedemnaście spektakli, dlatego że jeszcze w sobotę z samego rana jedziemy na konkursowy festiwal do Żnina. Znaczy w następną sobotę, w następną, czyli dwudziestego. To jest szaleństwo, ale mam nadzieję, że, że przeżyję i dożyję. Zagramy tam Dziecko dla początkujących. No i może w niedzielę, kiedy będzie oficjalna gala, będziemy mieli dla Państwa jakąś dobrą informację. Państwa, znaczy prasę, szczególnie zapraszam na uroczystą galę w, w formie może niekoniecznie prasowej, a na przykład gdyby Państwo raz usiedli jako widzowie, bo będziemy również Państwu dziękować i wszystkim instytucjom, które, które, z którymi współpracowaliśmy przez te dziesięć lat, więc serdecznie zapraszamy, będzie można sobie spokojnie usiąść, odłożyć pióro i obejrzeć, yy, obejrzeć nasze premierowe spektakle.
Tak, większość z tych miejsc, w których będziemy grali, są to miejsca Niezbyt teatralne, więc musimy też przystosować nasze spektakle do tego, ale tak, idea była taka, żeby znaleźć nowego widza, niekoniecznie za, za bilety, za, za jakąś płatność. Chodziło o to tylko, żeby te osoby, które nie mają zbyt wiele wspólnego z teatrem, zobaczyły i może się tym zainteresowały i przyszły na kolejne spektakle. Dlatego będziemy grali i w miejskim, i w szpitalu specjalistycznym, w Bramie Pomorza, we Frisku, w Kornelu, czyli w pubach, gdzieś, gdzie ludzie chodzą się bawić, w Parku Tysiąclecia a i na stadionie.
W Parku Tysiąclecia, na stadionie.
I jeżeli chodzi o, o stadion, właśnie chciałbym wytłumaczyć i tutaj jest jedna zmiana. Oczywiście jesteśmy uzależnieni bardzo od zewnętrznych czynników, to znaczy od P Z P N u. Tutaj zmienił się termin i mecz, mecz będzie nie w niedzielę, a w sobotę o szesnastej, więc planowany spektakl będzie o piętnastej, piętnastej dziesięć. Oczywiście bramy stadionu otworzą się wcześniej, żeby kibice mogli przyjść wcześniej, ale liczymy na to, że Widzew Łódź jako marka przyciągnie dużo więcej kibiców niż inne mecze. Jeżeli chodzi o sprawy techniczne, potrzebujemy tutaj duży telebim i to też jest wyzwanie. Do tego nagłośnienie, czyli mikroporty. No i oczywiście pogoda, ale liczymy na to, że wszystko się uda i, i w sobotę dwudziestego siódmego września o godzinie piętnastej, piętnastej piętnaście będziemy mogli pokazać spektakl Hazel chojnickim kibicom, czyli w ogóle publiczności. Tak, my będziemy grali na płycie, oczywiście kibice będą na, na trybunach.
A nie chcecie z- zaprosić kibiców, szczególnie z sektora C, jako...
Znaczy, my, ja, ja szczerze mówiąc, ja wcale nie mam nic przeciwko temu, dlatego że ten spektakl, ja się najbardziej, najbardziej cieszę właśnie na ten spektakl, dlatego że on powstał z myślą o kibicach. Taki, taka była idea. Graliśmy to, graliśmy to w całej Polsce, ale tak i, i różne były, znaczy odbiór był różny.
No bez, bez żadnej przekony.
Oczywiście raczej skłamałbym, gdybym powiedział, że odbiór był niedobry, odbiór był bardzo dobry. Natomiast celem, znaczy docelowym widzem jest oczywiście kibic, więc bardzo się cieszę, obojętnie jak to będzie wyglądało. Nawet jestem ciekaw, jak to się sprawdzi w technice, bo być może, być może ci ludzie, którzy przyjdą na mecz i no, nie jest to chyba standardowe połączenie sport z kulturą, znaczy chociaż może no, no nie, nie standardowe, można powiedzieć.
Musimy spróbować.
W każdym razie warto spróbować i, i jestem ciekaw, może ci ludzie zaczną przychodzić do nas do Chojnickiego Domu Kultury na spektakle. Nie wiem, to Olek, ty powinieneś się wypowiedzieć w, w tym temacie.
Olek pomoże. Milczenie jest złotem.
No ja wrócę w takim razie do srebra, czyli mowy. I jeszcze jedna ważna informacja, znaczy dwie ważne informacje, to gramy w drugim liceum, dlatego że powszechnie wiadomo, że teatr powstał w drugim liceum i tym, z tym samym składamy, no może to za duże słowo, ale hołd jakby temu miejscu. I jeszcze jedna informacja istotna, tak jak Łukasz słusznie powiedział, nie chcieliśmy biletować Tych naszych imprez, oprócz jednej, z powodów, z powodu bezpieczeństwa. Mówię o niedzielnym spektaklu o godzinie jedenastej, Sprzedawca klapsów, to jest spektakl dla dzieci. No i z doświadczenia wiemy, że dzieci z rodzicami jest znacznie więcej niż jest miejsc, więc no tutaj musieliśmy to symbolicznie wyznaczyć jakąś kwotę, żeby, żeby nie było takiej sytuacji, że no przychodzi pięćset osób i my nie mamy, nie wiemy, kogo wpuścić pierwszego, a kogo wpuścić następnego. Więc tutaj normalna, naturalna zasada, kto pierwszy, ten lepszy. I, i tak to, tak to wygląda z naszej strony.
Jeszcze chciałem tylko dodać, że głównym sponsorem i mecenatem naszego dziesięciolecia jest Bank Spółdzielczy w Czersku. Wszystkie pozostałe loga są nasi partnerzy, którzy też nam pomagają w tej organizacji, którym dziękujemy.
Członek grupy S G B.
A w szpitalu w którym miejscu dokładnie będziecie grali? W holu?
Tak. <laughs>
Miejmy nadzieję, że nie. W szpitalu będziemy grali niedaleko kaplicy. Tam będą znaki. Jak się tylko wejdzie do szpitala, to będą takie wskaźniki, gdzie należy się kierować tego dnia o tej porze, kiedy będziemy grali spektakl.
A możecie coś powiedzieć na temat waszych premier?
Na temat premier?
Tak, na temat premier.
Już mówię.
Co przygotowaliście specjalnego na jubileusz?
Yy, no, przede wszystkim, przede wszystkim coś, czym ja się z natury nie zajmuję, to znaczy spektaklami dla dzieci. Ja zrobiłem w życiu jeden spektakl dla dzieci. Trafiłem na taki tekst, który mnie specjalnie, szczególnie zainteresował, to jest tekst Gripari. Nazywa się to tak jak, tak jak tytuł spektaklu Sprzedawca klapsów i jest to taka alegoryczna historia o tym, jak to, jak to pewien podejrzany pan próbuje sprzedać klapsy rodzicom niegrzecznych dzieci. Jest to, ma to świetny morał, myślę, dla, dla rodziców. Przypomina o pewnej istotnej rzeczy, że, że, że dziecka nie należy, prawda, bić. A z drugiej strony, znaczy to jest tak zrobione w cudzysłowie moim sposobem, to znaczy, że z jednej strony mamy ten problem, że dziecka nie należy bić, a z drugiej strony mówi to o pewnym problemie, który też funkcjonuje w społeczeństwie, czyli o bezstresowym wychowaniu. Gdzieś te dwie rzeczy ten spektakl łączy ze sobą, tam grają bardzo młodzi aktorzy, ale no, myślę, że mają dosyć ciekawie postawione zadania, więc jestem, jestem zadowolony z tej pracy z nimi. Przedstawimy też spektakl Koniec. To jest taka, ten spektakl już kiedyś powstał, tylko że w innej formie. To się nazywało wtedy Młodzież kontra śmierć. Natomiast to nie jest ten spektakl, to jest, to jest yy, taka próba połączenia dwóch światów. Ha, y, obchodzonego Halloween, takiego jak, jak o nim myślimy w dwudziestym pierwszym wieku, z, ze słowiańskim obrzędem dziadów. I ta tradycja z nowoczesnością na scenie się spotyka. No i pytanie, które sobie zadaliśmy, no dobrze, co będzie, jeśli to faktycznie te dwa, te dwa światy ze sobą się połączą?
I, i z tym pytaniem zostawiam, zostawiam Państwa i serdecznie zapraszam na ten spektakl. No i trzecia premiera, która jest chyba najwięcej nam przyjemności sprawia, dlatego że jest to największy eksperyment. Nazywa się to Romeo i i jest to monodram z inspiracji, z inspiracji dramatem Szekspira Romeo i Julia, ale bez Julii. Co oczywiście jest ogromnym eksperymentem. Mogę tylko powiedzieć z wiedzy o teatrze szekspirowskim, że jest to silnie osadzone w realiach teatru szekspirowskiego. Opowiadam o pewnym archetypie, którym, który jest wyobrażony pod imieniem Romeo i tym samym opowiada dosyć szczerą historię z męskiego punktu widzenia, jak to mężczyzna traktuje miłość. I, i myślę, że to może zachęcić. Jest to spektakl dedykowany kobietom, ale myślę, że mężczyzna y, również może, że tak powiem, zastanowić się nad własnym sposobem myślenia.
A kto gra?
Romeo i gra oczywiście nasz, nasz obecny student Akademii Teatralnej, czyli Dominik Gostomski. W Sprzedawcy Klapsów grają sześć os- siedem osób z, z tego najmłodszego zespołu, a w, w końcu gra ten starszy zespół, który, który, gra, który gra również w Hazel. W każdym razie jest co robić. Państwo sobie wyobrażają, że przy takiej ilości spektakli to jest ogromna, ogromny wysiłek organizacyjny, ale przeżyjemy. Poza tym mamy wszystko przygotowane. Ten plakat, który Państwo widzą za plecami, to jest najmniejsza forma tego plakatu. Wymyślamy różne cuda, żeby miasto, żeby do miasta dotarła informacja. Oczywiście również jesteśmy zadowoleni z tej współpracy z mediami i liczymy na to, że, że ta współpraca będzie kontynuowana w tej samej formie. I serdecznie zapraszamy na, na to wydarzenie.
Jeżeli ktoś z Państwa chciałby wziąć więcej ulotek, to